Uczelnia prowadzi obecnie projekty unijne o wartości około 18 milionów złotych. Jestem kierownikiem jednego z nich, dlatego aktywnie obserwuję, jak przebiega ich realizacja. Z tej perspektywy dostrzegam potrzebę powołania pełnomocnika do spraw realizacji projektów. Są w uczelni osoby, które od lat z sukcesem realizują projekty unijne. Skorzystajmy z ich doświadczeń. Pełnomocnik taki dawałby wsparcie merytoryczne, a także koordynowałby centralnie współpracę komitetów sterujących i kierowników projektów. W ten sposób zwiększymy siłę każdego projektu i zminimalizujemy ryzyka. Drobny przykład. Dzisiaj każdy projekt tworzy oddzielnie regulamin rekrutacji studentów, ponieważ brak przepływu informacji między projektami. To można ulepszyć w łatwy sposób przez koordynację pracy. Działanie to zaoszczędzi czas i wysiłek przy realizacji kolejnych projektów, a wymiana doświadczeń wyeliminuje potencjalne błędy. W razie potrzeby pełnomocnik służyłby operacyjną pomocą i radą w rozwiązywaniu problemów, na jakie projekt napotka. W ten sposób uzyskamy efekt synergii, który nie tylko ułatwi realizację bieżących projektów, ale pozwoli pozyskać nowe w celu rozwijania PWSZ w Raciborzu.